Wyświetlę. Witajcie, tu powstaje Dakota Hole. Tutaj pokaż, tu jest jeden komin. Tam kolega pogłębia. Zaraz powstanie drugi komin i wtedy wrócimy do Was do filmiku. To jest tak zwane bezdymne ognisko i będziemy je palili pod naszą włością tutaj wytworzoną. Po co się coś takiego pali? To jest skryte palenisko tak zwane. Można sobie zrobić tak, żeby garnek tylko wszedł i wtedy sobie to palimy. Zabiorę podświetlenie, żeby było widać, że jest noc. No, dobra. Kolega nie ma saperki, raczej miał. Pokaż, co się stało z saperką. Tak to jest, jak się kupuje tandetne saperki. Taka antyreklama tanich saperek. Tu prace wykopaliskowe dalej wrą. I wrócimy do Was podczas gotowanka. Co robisz? Jak widać, rączki, noże, jakieś kilofy, które pozostały z saperki. I to się nazywa prawdziwe przetrwanie. On walczy, dźga, wyobraża sobie swojego szwagra przyszłego. Wiem, dawno nie śmieszkowałem na filmach. Trzeba do tego wrócić. To jest jeden kumin. Zobaczmy, czy tam będzie świeciło. O, coś tam się przebija. Ja tam rzucę, a ty to zabierzesz.
Nie.
Raz, dwa, trzy. Op. <laughs> Pokaż, czy tam przebija. Słabo przekopane, ale coś się tam przebija. O, jest. Światełko w tunelu. Dobra. Wrócimy, jak już będzie skończone. Ktoś świeci mi po oczach. Jak już wcześniej widzieliście, nasz kolega z tyłu kopał. Jeden komin mam pod spodem, pod muszką. Drugi jest obok Pawełcia. I macie Dakotę, na której będziemy sobie za niedługo gotowali. Jak widać, praktycznie nie wytwarza dymu. Plandeka się nie jara, bo te patyki do gara długo nie wytrzymają. Trzeba zaraz zmienić konstrukcję. I wrócimy do Was, jak już będzie pasza. Na to, na to wszyscy tu czekają.